What did I do?
Little.
Wszyscy psychopaci na topie, ani razu dzisiaj toplaner nie wygrał i kolejny toplaner będzie mi moją postać banować i pisać, że I didn't see, mimo że wyskakuje mu komunikat, że banuje postać przy teammate'a. No to co, to gram mida. Graj free? Mówisz, że free winek? No no Akshana na midzie? Level one na bota? No muszę wave'a najpierw wziąć. Chyba że aż tak level jeden jak psychopata, no dobra. No to wbiegam, nie? Od pleców czy normalnie? Od pleców się chyba ładuje, nie? E, no ale może kurwa Nunersa bijmy, co? A Sin się pod tier dwa wywalił? Sigma. Czy nie jest tak broken postać, że nawet z Ghost Cleanse będzie useful? Ale on zmienił, co ty myślisz, że on Ghost Cleanse'a będzie grał? Na. Na E W nikt nie troluje, na E W tylko piszą całą grę zamiast trollować. Pato. A gość trzy gry zintował na topie? No unlucky, nie? Myślę, że nie jest sprawny umysłowo, jak banuje postaci teammateów, bo a tak. Bo myślę, że przegrał przez teammateów i nie da się wygrać ze Smolderem X P P. Jakie się gra rzeczy na Nunu? Blisko. Zil spoko jest. No to spróbuję. <laughs> Skype Nunu. <laughs> No zabijamy, nie? Tak, łatwo. Większy kill participation od dżunglera. Znaczy lepiej, żeby Karma wzięła killa, ona nie chce. Close? No myślałem, że zabije. Co maksuje? Q? Dziwne, że Viego użył stuna przez ścianę. Podziękuj. <laughs> Przydałby się jakiś level wziąć troszkę. No mam tak, byłem przy dziewięciu z jedenastu killi, nie? <laughs> No jeśli to nie jest robienie impaktu, to nie wiem, co jest.
No ale podkręcił się. Ale czemu wave'a po prostu nie bierzemy? <laughs> Czy możemy go zdejmować za sekundę? O Jezu, ale pod kątem się to rzuciło. <laughs> Jakie chyba głupie to jest. Jeszcze wygramy, no mamy Fed A D C i dżunglera, no niby możemy to wygrać.
Nunu większe Smolder L.
Rel. Ne, no no do nerfa, Smolder do buffa. O, miał flasha. Ghost, jak się kliknie Ghosta na kuli, to cię przyspiesza w końcu, czy nie? Nie ma już tej interakcji, że się buguje i jakby zachowuje się, ale podczas samego, że jak podczas kaszta masz przyspieszenie, to cały cast jest całe trwanie dłuższe, <laughs> szybsze. No, wy nie wiecie, o czym mówię. O kurde, chyba trochę za daleko wyciąłem. No weźmy to i dive. A, ty zabiłeś po prostu, dobra, to nieważne. No on to weźmie. Ja nie wiem, czemu Karma romuje zamiast grać z tym Varusem i go snowballować. Ten Varus to jest mega fed. No jest pod inta? Nie, nie wydaje mi się, że intuje. A, dive'ujemy, nie? A, biegnę. Turet, turet, turet po prostu! Kurwa, uderz Varusem ten turet! Kurwa, uderz turet tym Varusem! O, to będziemy mogli zdajwować po prostu i zabić. Jak dajwować, jakby nie było już tureta? No to nie dajwować. Hmm... Ta, no... Viego se może być fet, ale jak on będzie próbował robić jeden na pięć, to tego nie wygramy. <laughs> Czemu nie krzyczę, jak kręcę kulą? Eee, Windows, Windows! <laughs> Ja nie wiem, czemu Karma nie gra z Varusem! Dlaczego ona romuje po mapie? Karma, Snowball, Varus, why roam? Masz siedem jeden cztery A D C! My nie możemy kontestować góry mapy, mając tego Singeda w grze. A się rozbiłem. Zostaw to blue. No nie, no ta Karma... Serio ona przeżyła? Ale mega value ma ten Singed.
No, a ten Viego to jest terrorysta te. Nie wykręcę chyba. O, jednak wykręciłem. Ej, co jest to z moją erką? Ona się użyła czy nie? Nie widziałem nawet. <laughs> Czemu ta karma podchodzi z powrotem? Jak ona chce zabić cztery osoby? Patrz, co robi Viego! <laughs> Hmm. O! Ja jestem prawie pewny, że powinieneś być on hit w tej grze tym Varusem. Puuu! Czemu Viego nie zamyka? Co ta karma robi? <laughs> Nie wiem, no terroryści. Po co on podchodzi tą karmą w tego Urgota? O, upsi. Ty, no ja zaraz będę miał tyle samo farmy co Singed, który robił proxy przez połowę laning phase'u. A właśnie, czy Kesha robi tak o? Ja nie wiem, jak on robi onomatopeję. <laughs> O, jest, żebym dać Q na linię. Nagraj tą lilią, zabijesz wszystkich. Tym Viego, jak umiesz grać lilią. O Jezu, on od razu zultował zamiast bić lilią jeszcze. Da, zabili, Baron to jest, nie? Czy nie? Czy Akshan wszystkich wskrzesi zaraz? Co robię na last? Znaczy na last, no last w tej grze pewnie no farmie do czwartego itema. Shadow Flame? Shadow Flame z Erką może być spoko, tylko ja nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek skastuję pełną Erkę. Cosmic? Dla cooldownów z Q i W? No im Cosmic? Można W cooldowny i Q cooldowny i movement speed, żeby z każdym E mieć M S-a. Ma to sens, widzę. No i plus H P jakieś. Oj, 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 ale zadyma. <laughs> Siu. <laughs> No to nie wiem, chyba no na midzie od dzisiaj gramy, nie? Nie no, chyba już out. Au. O, a Maliganse? Ty, bez kitu! Malignance może. O, na R C to musi fajnie działać. Power Windows! <laughs> Lecimy! Budżetowy Kesha! O! O, jak nie dostał?
<laughs> O kurde, ale przeleciałem go. Dobra, ale jak przeżyła ta ta, ta Lilia to? Urgot jest na bocie. I Lilia, oni trolują mega tę grę. Jak na Blitzcrank to zabierze, to jesteśmy mega ciemni, nie?
Joink.
Eee! <laughs> No hooka na Barona, który zginął i wciągnęło mnie. No kurwa, <laughs> myślałem, że za Baronem jestem safe. No, no Singed spuszczuje, nie? O. Ajajaj, dobrze Singed bierze ten inhibitor, bez niego byśmy nie dali sobie rady. Dobra, Viego totalnie dyma, koniec gry? Ty, no powiem wam tak, no łatwiejszej gry nigdy nie grałem. To chyba jedna z łatwiejszych gierek w życiu, jakie zagrałem. Najpierw tylko X P P. Ale przeciwnicy muszą być mad, że przegrali na <laughs> Disco Nunu Ghost Cleanse. Ale wiecie co? Mnie nawet nie cieszy ta wygrana, bo to pokazuje, jak ta gra jest niewdzięczna. Cały dzień się starasz, cały dzień zapierdalasz, grasz, grasz scaling, masz psychopatę w teamku i teraz sobie grasz jakimś Ghost Cleanse Nunu na midzie i wygrywasz.
Cały dzień kurwa się staram. Cały dzień napierdalam i
Smolderem pewnie wygrał? Zapewne to. Starter pack czterdziesty szósty level i cztery ostatnie gry wjebane solo. <laughs>